Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pocieście mój lud. Podnieś mocno Twój głos. Zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Powiedz miastom judzkim: oto wasz Bóg, oto Pan Bóg przychodzi z mocą. Siostry i bracia, fragment księgi proroka Izajasza, który dzisiaj słyszymy, należy do najpiękniejszych fragmentów Pisma Świętego.
Ponieważ zwiastuje koniec niewoli, zwiastuje wielką radość. Całe stworzenie nabiera nowego życia, nowych barw. Izraelici będą mogli wrócić do domu, do siebie, do świątyni, do służby Bogu i ludziom. Dlaczego? Ponieważ się nawrócili, ponieważ odpokutowali swoje grzechy cierpieniem, łzami, wołaniem pełnym ufności wymodlili sobie Boże miłosierdzie. Pocieście mój lud, przemawiajcie do serca Jeruzalem, przemawiajcie do serca, które odpokutowało swój grzech, nawróciło się. Ekonomia Boga jest prosta. On chce ocalić człowieka, napełnić nas szczęściem, które wiecznie trwa. On chce żyć z nami w przyjaźni. Święty Paweł w swym liście to potwierdza i mówi wyraźnie, że Bóg nie chce nikogo zgubić, ale wszystkich doprowadzić do nawrócenia. I dzisiejsza Ewangelia. Jan Chrzciciel woła: przygotujcie drogę Panu, wyprostujcie ścieżki dla Niego. On też mówi: nawróćcie się, wyjdźcie na spotkanie Pana. On przychodzi, jest blisko. Wystąpienie Jana Chrzciciela było wstrząsające, gwałtowne. Nie szczędził gorzkich słów, niczego nie owijał w bawełnę, nie zakłamywał rzeczywistości, był szczery aż do bólu, miał odwagę grzech nazywać grzechem, oszustwo nazywać oszustwem, kradzież kradzieżą, nieuczciwość nieuczciwością. Ludzie, słuchając Jana, pytali, co mamy czynić? I nawracali się. Zmieniali swoje myślenie i zmieniali swoje postępowanie. Siostry i bracia, Słowo Boże jest do nas kierowane, aby przemieniło nasze serca. Podobnie jak naród wybrany, często i my żyjemy na wygnaniu. Często i my żyjemy w niewoli naszych grzechów, jakiegoś uzależnienia, nałogów. Piotr mówi, musicie się nawrócić, zmienić swoje życie. Znamy powieść Henryka Sienkiewicza Quo Vadis, który opisuje krwawe prześladowanie chrześcijan za czasów Nerona w Rzymie w pierwszym wieku. Okazuje się, że mimo tak okrutnych prześladowań chrześcijaństwo rozprzestrzeniało się w sposób nadzwyczajny. Dlaczego? Ponieważ to był czas żarliwej ewangelizacyjnej pracy apostołów, a po drugie było to możliwe dzięki radykalnemu życiu pierwszych chrześcijan. Pierwsi chrześcijanie na serio traktowali Ewangelię. Oni tą Ewangelią żyli. I w tej powieści Sienkiewicz umieścił przepiękną historię o nawróceniu. Historię o nawróceniu Winicjusza, który zakochał się w przepięknej chrześcijance Ligii. Dzieliła ich jednak ogromna przepaść, droga prawie nie do przebycia. Różnili się stylem życia, tym, w kogo i w co wierzyli, różnili się tym, w czym znajdowali prawdziwą radość życia, prawdziwe szczęście. Winicjusz żył życiem ówczesnego zdemoralizowanego Rzymu, pełnego hedonizmu, rozwiązłości cielesnej. Ligia zaś była gorliwą chrześcijanką zakochaną w Chrystusie, o którym z takim żarem mówił święty Piotr, głoszący swoje kazania w katakumbach rzymskich.
Ona kierowała się w swoim życiu moralnością ewangeliczną, w której przykazanie miłości Boga i miłości wzajemnej zajmowało naczelne miejsce. Dla Rzymian zaś miłość, miłosierdzie w wydaniu chrześcijańskim były nie do przyjęcia, były czymś poniżającym. Winicjusz, który spotkał, a potem zakochał się w Ligii, chciał poznać tajemnicę jej serca. Skąd brało się to piękno tej młodej dziewczyny? Potajemnie, pamiętamy tę historię, moi drodzy, wybrał się na nabożeństwo, w którym uczestniczyła Ligia. Nierozpoznany przez nikogo, uczestniczył w spotkaniu, podczas którego przemawiał święty Piotr. I to był dla niego moment przełomowy, wstrząs. To było olśnienie. Zobaczył kogoś, kto spotkał Chrystusa, usłyszał Ewangelię, która go dotknęła, a potem przeobraziła jego życie. Utorowała drogę do Jezusa, a potem utorowała drogę do ukochanej Ligii. Przyjął chrzest i zaczął pracować nad sobą. Nie było to łatwe porzucić dotychczasowy styl życia, w którym dominowało używanie, życie dla siebie, traktowanie innych jak przedmioty. Siostry i bracia, musimy się zakochać w Bogu, odkryć rdzeń, motyw, powód przyjścia na świat Jezusa Chrystusa. A kiedy to zrozumiemy, dlaczego podejmuje Bóg tę inicjatywę, wtedy zrozumiemy, że mamy wielki skarb. Kiedy zrozumiemy, co On czyni dla nas, dla naszego ocalenia, dla naszego szczęścia, zmienimy swoje życie i wyjdziemy Mu na spotkanie.
Ale musimy wnikać, musimy drążyć. Ten, można powiedzieć, poganin, Winicjusz, on chciał poznać tajemnicę serca osoby, którą pokochał. I dotarł do Boga. Wielu z nas weszło na drogę rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. Nie wiem, czy się wam udało odkryć te rekolekcje, które rozpoczął tydzień temu ksiądz arcybiskup, a które podejmują dziesiątki tysięcy, a może więcej ludzi w całej Polsce. Oddanie trzydzieści trzy. Każdego dnia piętnaście minut. Właśnie mamy je zawieszone na stronie internetowej. Możemy zaczynać każdego dnia. Niektórzy odkryli swoją drogę na roraty. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że w tej katedrze są roraty, zawsze były u świętej Małgorzaty z powodu jednak miejsca, wielkości i możliwości, aby tu było więcej. Jesteśmy w katedrze. Niezwykłe takie duchowe przeżycie. Zapewne to mogą być te olśnienia, które pomogą nam, jak u Winicjusza, odkryć to, co najważniejsze i pomogą nam dotrzeć do konfesjonału, do spowiedzi świętej. A my chciejmy wołać dzisiaj: przyjdź Jezu Panie, w swej chwale do nas zejdź, Maranata, usłysz wołanie, przyjdź i pomóż nam przemienić nasze życie. Amen.